W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zmienić zegar na ekranie blokady swojego iPhone'a. To bardzo proste. Najpierw musisz otworzyć ustawienia iPhone'a, a następnie przewinąć w dół do opcji Tapeta. To właśnie ta opcja tutaj. Naciśnij i potem wybierz Dostosuj. Tutaj pojawi się Twoja aktualna tapeta. Naciśnij ten przycisk tutaj i zobaczysz różne elementy, które możesz zmienić. W przypadku zegara musisz nacisnąć bezpośrednio na niego. Jak widzisz, pojawia się ekran umożliwiający jego personalizację. Masz tutaj do wyboru różne czcionki. Możesz nacisnąć na dowolną z nich, aby zegar się zmienił i został ten, który najbardziej Ci się podoba. Możesz także ustawić tekst pogrubiony lub mniej pogrubiony, w zależności od tego, jak wolisz. Na końcu możesz zmienić kolory, naciskając na jedną z dostępnych opcji. To naprawdę takie proste. Kiedy skończysz, wystarczy nacisnąć X, potem w prawym górnym rogu przycisk zapisu i zmiany zostaną zachowane. Od tej chwili zegar na ekranie blokady Twojego iPhone'a będzie zmodyfikowany. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, zasubskrybuj kanał i kliknij lubię to. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym materiale.